O kurczę, dziękujemy bardzo. Już pakujemy. Weźcie chłopaki, wrzućcie do busa.
Mała pani.
A, to ty jesteś?
Tak.
Kurczę, mieliśmy się chyba w czwartek zobaczyć, co? A, ale pomylił dni.
A
To zaraz ogarniemy jakiś autograf, co?
to ja przyniosę to.
Autograf? Tak. Idziemy ładować, tak? A, proszę bardzo. Piąteczka będzie? A, ojej, jej, bardzo mi miło, cześć, do zobaczyska. Do zobaczenia. Cześć, cześć, bardzo mi miło, cześć.
Siemanko. Cześć.
Witam, piona.
Piona.
Piąteczka, witam serdecznie, Kuba, bardzo miło, piąteczka. Dziękujemy wam bardzo naprawdę za pomoc.
Czy możemy poprosić fotkę?
Jasne.
Kilka, żeby było z czego wybierać. Poczekaj.
Cześć, Kuba. Kuba, bardzo miło.
Cześć Michał.
Cyklicznie taką zbiórkę może zrobimy. My dopiero zaczęliśmy. O dziewiętnastej. No dzisiaj tak spontanicznie. Już były trzy samochody, teraz wy przyjechaliście.
Jak tam?
Właśnie tak, trzeba pomagać. Bus jest do połowy naładowany, zaraz będzie całkowicie naładowany. I jutro lecimy do piesków, dać troszeczkę szczęścia, także pomagajcie. Hej.
Siemanko, cześć, cześć. O, super, bardzo nam miło, dziękuję. Czekajcie, od razu to wsadzę do busa. Ej, Natalka, tak? Siema, wariacie.
Cześć. Mega szacun za akcję, słuchajcie, powodzenia wam życzę, uciekam. Trzymajcie się.
Bardzo dziękuję, byku, naprawdę, bardzo nam miło, dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dobry, cześć, cześć. Dziękujemy. Dziękujemy, piąteczka. Siema. Robimy jakąś foteczkę. Dziękujemy bardzo.
Wyjechaliśmy innym samochodem, po drodze padł nam alternator, holowaliśmy się jeszcze i przyjechaliśmy.
O Jezus, cześć, siemano.
Co?
Co to za historia w ogóle?
Siema. Siema.
Zdrówka.
Trzymajcie się, dzięki.
O, hej. Siemanko. Kozak, dziękujemy wam bardzo. Kozak, dziękujemy bardzo, naprawdę. Piąteczka. Proszę bardzo. She doesn't mind! Wolnego tańczyłem do tej piosenki w szkole. Naprawdę. Pamiętam taką koleżankę miałem, co się w niej kochałem. A, wiadomo, trzydzieści stopni olej. Sport plus jedziemy. Pamiętajcie, musicie się nagrzeć zawsze. Na naszych małych przyjaciół idziemy. Pomóc. Wykupiły wam pół sklepu. <laughs> Dobrze.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No i pięknie.
Dobra, to my zaraz zapakujemy to do busa i zapróżnimy, o ten, zapełnimy to wiadomo i jeszcze tutaj.
Super, fantastycznie. Tym bardziej, że tak święta się skończyły. Tych darów teraz będzie trochę mniej.
Tak, teraz jeszcze taki okres jest, bo jest boom i potem jest problem, no.
Dokładnie, trudniej będzie. Mhm.
Dlatego...
Naprawdę, wow. Kurczę, robi wrażenie, prawda?
Bardzo miło. Dasz radę, Piotruś?
No, <laughs> powiedzmy.
Mamy kierowcę, dogoniliśmy go, bo jeszcze zatrzymaliśmy się w restauracji fast foodowej, niezdrowej. Dobra, jesteśmy już dziesięć minut, piętnaście od schroniska, więc za chwilę jesteśmy na miejscu. Także jak coś, to zrobimy jeszcze taką dużą, przejdziemy na cztery samochody, nie?
Okej.
Trochę tego jest. No wiem, wiem, też wzięliśmy lepszą karmę po prostu, bo powiedzieliśmy to do schroniska, nie chcemy jakiejś po prostu najtańszej, tylko żeby to była w miarę lepsza karma, nie?
Okay. Że, że, że dobre. Zajebiście, super.
<laughs> Mam nadzieję, że zwierzaczki będą zadowolone.
Tak, tak, tak. Pokażemy wam gabinet weterynaryjny. E, to mamy, słuchajcie, jeden z bulldogów. W trzydziestu metrach kwadratowych było sto trzy psiaki. Wyobraź sobie? I wszystkie w takim stanie właśnie.
Masakra.
I wszystkie w klatkach, klatka na klatce. Więc tu wiesz, wszystkie operacje, nieoperacje robimy tutaj.
Okej.
E, no to tak, miski, kąpanie zwierzaków.
A, takie rzeczy, no też potrzebujecie jakieś miski właśnie tak, nie?
Tak. Tak wygląda pralnia. dwadzieścia cztery godziny na dobę to chodzi.
Cały czas.
Cały czas. I tych środków czystości idzie mnóstwo. A płyn do prania każdy się przyda, tak pani Kasiu, czy nie? Tak. U nas trochę inaczej to wygląda, bo psy mają swoje pokoje.
Jej.
A ona, słuchajcie, była zamknięta przez swoją właścicielkę. E, kobitka poszła na cuk alkoholowy. Cztery dni, sześć psów bez jedzenia i bez picia było zamkniętych. I wszystkie wychodzą trzy razy dziennie na spacer. To się nazywa agresja lękowa niestety.
Aha, rozumiem.
Jak, jak wejdziemy i pokażemy rękę, zaraz wam pokażę. No chodź. No chodź. Widzicie? Jak są w klatkach, to najczęściej w klatkach jedzą, dlatego są na chwilę zamykane.
Mhm.
Niestety też musimy bardzo dużo pracować z tymi psiakami behawioralnie, trenerzy, bo to są psy po przejściach, po strasznych przejściach.
No tak, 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 zdaję sobie sprawę.
Wejdźcie sobie, myślę, że możecie spokojnie we dwóch, oni są bardzo mili. Wejdźcie sobie i sobie chwilkę tu posiedźcie.
Ojej.
No, w życiu nic dobrego ich nie spotkało.
No.
W roku mamy około tysiąc dwieście adopcji.
O kurczę, to bardzo dużo chyba, nie?
Bo to jest, wiesz, jeden ośrodek, a jest jeszcze ośrodek ze szczeniaczkami. Tutaj, wiesz, raczej są psiaki po przejściach, Rudy, chodź. A osób, które, że tak powiem, nie żyją z psami face to face, czasami wydają się straszne. Boże, klatka.
Mhm.
Zobaczcie te psiaki, one tam czują się bezpiecznie, one tam mają cały czas otwarte, one tam mają swoje posłania i bardzo często w większości psy, które są od nas adoptowane, jadą do domu i jak ktoś stawia im klatkę kenelową, to czują się bezpiecznie. I pies nie czuje, że to jest za karę. To jest raczej jego azyl, a nie forma kary. Niestety to jest tak, że w weterynarii również mamy stomatologów, ortopedów, neurologów, neurochirurgów.
No tak, wszystko.
A tutaj mamy bieżnia wodna, w związku z tym, że mamy tutaj takie właśnie, tak, tak, mamy specjalistyczne przypadki, więc musimy mieć też specjalistyczny sprzęt i psiaki normalnie tutaj po spacerach, bo teraz akurat jest taka godzina, że no, do, do drugiej godziny to są spacery, wychodzą, latają, a dopiero potem rano i po południu są bieżnie wodne i tutaj rehabilitantki biegają.
Do rehabilitacji jakiejś, tak? Mhm. Mhm. Super.
Woda i psiaki mają e, bieganie. A w tym właśnie koszyku wczoraj została do nas przywieziona sunia.
Niesamowite.
E, sunia, która miała, była w ciąży.
Mhm.
Zobaczcie, pokażę wam. Oszczeniła się dzisiaj w nocy.
Tak musiało być.
Wyobrażacie to sobie?
No.
Poczuła się prawdopodobnie tak bezpiecznie w końcu.
Bezpiecznie i no.
Normalnie.
Mhm.
Zobaczcie, nie mieliśmy miejsca, więc położyliśmy ją pod prysznicem.
No.
Zadzwonił dyrektor domu dziecka tutaj w okolicy i poprosił, czy możemy pomóc właśnie przy tej suni.
Mhm. Czyli ona ma gdzie wrócić, czy nie? Czy ona...
To jest jeszcze kwestia dyskusyjna, bo ona tam wracała, przyjeżdżała i ja też nie do końca jestem pewna, czy chcę takiego domu dla niej.
Aha, rozumiem. Mhm, mhm, mhm.
Nie mamy też problemu z tym, żeby wydawać psiaki do dzieci w ogóle, albo dzieci na przykład z niepełnosprawnością, takie jak zespół Downa, czy Asperger, czy różne tego typu rzeczy.
Mhm, mhm. Okej.
Trzeba po prostu dobrze dopasować zwierzaka do rodziny.
Psa. Mhm. Piorun z Mokotowa. To jest mój psia. Ojej, jak ty biegasz.
Jak będzie jeszcze jakaś okazja, czy wy coś potrzebujecie, czy coś, oznaczacie nas śmiało, my też będziemy w miarę możliwości pomagać po prostu. Bo tacy jesteśmy. <laughs> Ciężkie przeżycie. Idę pomyśleć. <laughs> Ja to tak ruszę, że po prostu nie, nienawidzę takich sytuacji, gdzie, gdzie ludzie szczególnie wpływają na to, jak to wygląda.
Wiesz co, ja...
Bo wiadomo, że jest jakiś wypadek, coś, no nie mamy wpływu na to, ale jak ktoś zaniedbuje zwierzaki, to dla mnie... Ja po prostu bardzo chętnie bym na tę interwencję jeździł, tylko nie wiem, czy to dobry pomysł.
Czasami Ło.
<laughs> Ja jak, jak będziecie kiedyś, mówię, potrzebować wsparcia na interwencji, zadzwońcie, pojedziemy i zrobimy porządek. Dzisiaj odwiedziłem Fundację Judytę. To, co zobaczyłem na miejscu, przerosło mnie totalnie. Dla ludzi krzywdzących zwierzęta powinna panować zasada oko za oko, ząb za ząb. Cieszę się, że istnieją tak wspaniali ludzie, którzy pomagają tym biednym zwierzakom. Przekazałem karmę za ponad dziesięć tysięcy złotych i wyszliśmy na długi spacer z niepełnosprytkami. Zaoferowałem również swoją pomoc w przypadku interwencji z agresywnymi właścicielami. To na pewno nie była moja ostatnia wizyta w fundacji. Zachęcam również Was do zaangażowania się w pomoc. To naprawdę zaufane miejsce z sercem. Kubańczyk.